Cześć, kolejny odcinek z serii Różowa Pantera.
Nie widziałeś dziewczynki? Tego wzrostu, ciemne włosy.
<laughs> Owszem, <laughs> widziałem.
Tatusiu!
No jasne. Budujesz łódź?
A owszem.
To będziemy potem mogli sobie wziąć zapewne, nie?
Teraz, Pantero, proszę zdobądź coś do jedzenia dla Lucy.
Nie mam jedzenia, dałem ci wszystko, co miałem i wszystko zeżarłeś.
Żadnej premii dla mojej Lucy po tak długiej podróży? W takim razie zrywam znajomość. Przykro mi, nie rozmawiam z tobą.
Złotousty, daj spokój.
Słyszałaś coś, Lucy? Bo ja nie. Nie słucham cię.
Teraz właśnie będzie czas na powrót. No.
Chyba trzeba.
Wracamy do Kairu. Eee, Lucy. O, czekaj, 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 nie wiem ten gościu.
Skąd smutek na twojej twarzy, przyjacielu?
Mój kumpel Złotousty obraził się na mnie.
Znasz Złotoustego? Zrobisz coś dla mnie? Kiedy się z nim spotkasz, przekaż mu to.
Co to jest?
Oko Horusa chroni przed złymi czarami. Już długo na nie czeka, dawno je zamówił. Co mogę dla ciebie zrobić?
Nic. Dzięki. Jesteś wielki, nawet nie wiesz, jak mi pomogłeś.
Dobra, już z nią pogadałem?
Jak ją spotkasz?
Jeszcze nie, z nią nie gadałem. To bieda, że tak powiem, lipa i w ogóle wszystko. Czekaj, najpierw pogadajmy z Lucy. <laughs> Ty masz to.
Nie wiem, czy to poprawi ci humor, ale to od Fadila.
Oko Horusa. Czekałem na nie. Przynosi szczęście w interesach. Hmm. Dobrze, Lucy. Możesz je nosić.
Hmm.
Dzięki, że nam je przyniosłeś. Weź tego skarabeusza za fatygę.
Ten skarabeusz był potem po coś potrzebny. Nie, nie, nie.
Serwus. Chciałem się trochę popluskać, ale to nic pilnego.
Pogadajmy z Lucy. Ze skarabeusza możemy kupić łódź.
A, to mi pochlebia, ale nie mogę tego przyjąć.
Nie, nie możemy w sumie. Dobra, wracamy.
Chyba.
Wracamy do Kairu. O właśnie. Mamy kwiatki dla Lucy. Bo na nie właśnie czekałem. To właśnie dla niej jest jedzonko, ona się ucieszy.
Bardzo dobrze, że cię widzę. Jak spotkasz Lucy, proszę, daj jej te kwiaty.
Dzięki, Nkuku. Na pewno się jej spodobają.
Dokładnie, bo jeszcze z nim mogę pogadać?
Dzięki za pomoc. Gdybyś kiedyś szukał pracy kuriera, przyjdź do mnie. Do hojnego Fadila, albo zajrzyj na moją stronę internetową w w w kropka fadil kropka com.
Fadil kropka com mówisz? Czy ja mogę tu komu dać tego skarabeusza może? Hmm? Idźmy stąd, powiedział. Temu?
Mam już coś takiego. Dzięki.
Salem.
Salem alejkum, przyjacielu. Proszę, kolorowy dywan, prawie nówka sztuka, lekko przechodzony.
Hmm, czyli ty też tego nie chcesz?
Kebab. Kebab.
Nie, już nikt nie chce ze mną gadać, to się bujajcie w takim razie. Mhm. Teraz czas na kwiatki. Kwiatki. Bite.
Wiem, że jesteś na mnie zła, ale być może mam coś, co ci poprawi humor. Znasz może osiołka o imieniu Nkuku? Ma na twoim punkcie Nkuku na muniu. Dał mi dla ciebie kwiaty.
No właśnie.
Mogłabyś mi pomóc dostać się na tamtą łódź? To bardzo pilne.
Pociągnie go z kopyta.
Dobra, pomożemy tej zwariowanej panterze. Allah zostawił ci jedną nogę, Lucy. Użyj jej celnie.
Ona walnęła teraz dwóch.
Mogę się z wami zabrać?
No pewnie. Witam na mojej łódce. Płyniemy do Górnego Egiptu w stronę uprawnych pól.
Perfekto. Cześć, Złotousty! Do widzenia, Lucy!
Patrzcie, oni już na nas kampią i za nami będą płynąć. I płyną faceciaki. W końcu ich wysłał ten wieprz za nami. Pościg. Niech to nie chyba nie dopuści do tego, żeby pantera, wiecie, coś działała tutaj. Ostatnia lokacja bodajże w Nilu. Mhm. Tu mamy kilka rzeczy do zrobienia również. A mianowicie mamy tutaj daktyle, mamy tutaj motykę, mamy sałatkę, tak? Więc kilka rzeczy na pewno tutaj będziemy w stanie e, zrobić. Dawaj daktyle.
Palma daktylowa! Jak ja dawno nie jadłem daktyli.
Ja też nie.
Przecież ich nie cierpię.
Też dawno nie jadłem daktyli, ale uwielbiam. Dobra, dzięki.
Coś się posypało. Jakaś dziewczynka wyszła nagle.
Chion!
Nie, to nie Chion.
Przepraszam, myślałem, że jesteś...
Chcesz pokręcić?
Niekoniecznie. Szukam kogoś.
Dzięki temu dostarczamy wodę do rowów irygacyjnych na polu.
A więc zajmujesz się irytowaniem pól?
Irygowaniem. Nawadnianiem.
Hmm.
Rozumiem. Fajna fucha. Nie znasz może dziewczynki o imieniu Chion?
Jej rodzice nie pozwalają jej pracować.
Znasz ją? Była tutaj?
O, pani mleczarka.
Kim jesteś?
<laughs> Przepraszam, że wpadam tak bez uprzedzenia. To twoje gospodarstwo?
W pewnym sensie. Czego sobie życzysz, o różowy synu rzeki matki?
Eee, szukam dziewczynki. Chion.
A ja szukam kogoś, kto by nakarmił moje ptaki.
Dod. Na szczęście zebrałem już daktyle. Sypnij mu tutaj jednego, tu też możesz jednego sypnąć i tu też. Hapaj.
Jestem kanuik, ptaszysko, co żyje nad Nilem. Robię świetne wrażenie. Olśniewam swoim stylem.
<laughs> Uwielbiam te ich śpiewy, dobre są. Ale ten jest chyba najlepszy i tak.
Ja, rybaczek srokaty, świetnie łowię ryby, lecz dziewczyny mnie nie chcą, o ja nieszczęśliwy. Nie wiem, może nie jestem delikatny.
Ta, ten wokal. O, to chyba jest najlepszy.
Jestem ci ja wodny ptak, nie większy od kurczaka. Piękny, dumny modrzyk, nie żadna pokraka.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Take it. Nakarmiłem chyba twoje ptaki, co nie?
Wielkie dzięki. A teraz chętnie odpowiem ci na wszystkie pytania dotyczące Chion.
Widziałaś ją?
Nie.
Wiesz, gdzie może teraz być?
Nie.
Nie.
Znasz kogoś, kto mógłby mi pomóc?
Nie.
No, nie.
Dzięki, bardzo mi pomogłaś.
Naprawdę?
Nie.
Lapsy płyną. Powiedzmy, że motorówką. No spokojnie, zaraz się ich tu pozbędziemy. Motykę mamy, mamy sałatkę. Czego więcej chcieć?
No i mamy cię, Różuś.
Teraz cię załatwimy.
A?
Ha, ha, ha.
Hmm?
Jestem zwykłą wieśniaczką z dzbanem wody, co ja mogę?
Rzuć dzbanem wody.
No przecież nie chcę im się pić.
Dorwał się do sałatki. Uciekajmy!
Masz.
O, stary, masz sałatkę! Umieram z głodu! Ale bym zjadł sałatkę! Bardzo bym zjadł!
No to czekaj. Może skarabeusz? Nie.
Jestem zwykłą wieś...
Ty nie. Tutaj też miałem problemy na początku, ale dał radę potem.
Nigdzie nie pójdę.
Masz. Ciup, ciup. O.
Kopiesz swój własny grób, Pantero!
To właśnie chyba to by trzeba było tutaj... A, teraz właśnie dziabniemy... Nie, nie to. Teraz tu sałatkę, bo on głodny jest.
No co? Chcesz mnie skusić sałatką? O to chodzi?
Nie, szczurku, to zbyt niebezpieczne.
Bo widzisz, jestem bardzo, bardzo głodny.
Szczurku, odsuń się od sałatki.
Muszę ją zjeść.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Padam z głodu.
Dawaj, dawaj, chłopy.
Nie.
Oboje ich pociągnęło na dół, dobra. Pięknie. Na jakiś czas będzie spokój, ale nie na długo. <laughs> Patrzcie na to. <laughs>
No i zmarnowała się taka dobra sałatka.
Wyrwane z korzeniami.
Co za pomysłowe wykorzystanie sałatki. Jestem pod wrażeniem. To dziwne.
Gołąb.
Nad Nilem raczej nie widuje się gołębi.
Co ty tu robisz?
Hej, a co ty tu robisz?
Musiałem dostarczyć list.
Jak dostałeś się do Egiptu?
A jak ci się wydaje? Przyleciałem, motyla noga. W końcu jestem ptakiem.
Ale myślałem, że boisz się.
Ej, tylko nie przy cudzoziemskich ptakach, jeśli można prosić. Ja cię kręcę. Co to ma być do jasnej anielki? Ale z ciebie kolos.
Jestem modrzyk, ptak wodny.
Bardziej mi wyglądasz na indyka. Jesteś naprawdę gigantyczny.
A więc jaką wieść przynosisz?
Nie masz za grosz taktu. Czy ktoś ci już to powiedział?
Nie raz.
W głowie się nie mieści. Nie można już liczyć na odrobinę dobrego wychowania.
Wybacz mojemu przyjacielowi, brak mu nieco manier.
Oczywiście. Powiedz ptakowi, żeby pamiętał, że gołębie to przysmak w Egipcie.
Nie lubię jej, po prostu nie lubię.
Proszę powiedz, co to za wiadomość.
O kochanej małej Chion. To rozkoszna dziewczynka. Znalazłem jej list nad jeziorem w obozie Chiliwała. Chion, ta mała Egipcjanka, chciała go pewnie wysłać rodzicom. Postanowiłem zrobić dobry uczynek i dostarczyć ten list.
On Główkę powiedział, że takiej się nie podobało na obozie, że uciekła.
Coś takiego. Może w takim razie z listu dowiemy się, gdzie jest.
Pokaż go.
Nie tak prędko, różowiuśki. Jestem pewien, że kupiłeś mi gdzieś po drodze mały prezencik. Jakiś wyraz twojej sympatii, bo lubisz mnie przecież, prawda?
No tak, no dlatego mam dla ciebie Skarabeusza.
Skarabeusz! Lubisz mnie naprawdę. Jaki piękny.
O nie, to są hieroglify.
No i co teraz zrobisz?
Mam małą dziewczynkę.
Spróbuję znaleźć kogoś, kto potrafi odczytać to pismo.
Mamy małą dziewczynkę, spokojnie. To wszystko jest oczywiste.
Mogę ci to odczytać. Napisała. Ale tu fajnie. Podoba jej się.
Podoba się? Nic nie rozumiem. Von Główkę mówił coś zupełnie innego. Muszę wrócić do obozu.
Czekaj, weź to ze sobą.
No właśnie.
Dzięki.
I von Główkę dzwoni.
Różowy do von Główkę. Główkę, zgłoś się.
Różowy! Czy on się odnalazła? Wróciła do obozu.
I jest zadowolona, prawda?
Nie. Jest w jeszcze gorszym humorze niż była.
W jeszcze gorszym niż była? Coś tu nie gra.
Dokładnie.
Przyślij mi samolot, natychmiast wracam do Chiliwała.
Wracamy do Chili Łoła. Czekamy, aż tylko przyleci ten samolot. Właśnie leci. Już teraz nie takie epickie wejście, ale jednak dalej było. Dobra, będziemy teraz Chili Wała. Tu coraz gorzej się dzieje. Oni się zaczynają tłuc.
Nienawidzę ludzi z twojego kraju.
Ryby śnieją.
Mój kraj jest lepszy niż twój.
Ludzie z twojego kraju są głupi.
Ludzie z twojego kraju są brzydcy.
O jacie. Ale hejty. To też nie jest prawdziwy fangówkę, z tego co pamiętam.
Dobrze, że wróciłeś.
Odkryłem coś bardzo interesującego. Okazuje się, że Nigel
Nie można zapanować nad dziećmi. Zginęły wszystkie zapasy. Moje deskolotki, moje hopskoki zniknęły. Nie ma też większości jedzenia, a dzieci i tak nie jedzą nawet tego, co zostało. Są rozdrażnione i agresywne. Stało się coś bardzo złego. Musisz odkryć przyczynę tego wszystkiego.
No co ty nie powiesz?
Przywiozłeś coś z podróży?
Ta.
Przywiozłeś coś z podróży?
Pewnie, że przywiozłem. No czekaj, właściwie to mogę otworzyć bez tego. A nie, to tobie mam pokazać, tak? Masz?
Patrz, znalazłem pocztówkę. Niby od Nigela, ale pełno tu błędów ortograficznych. Nigel jest przecież bardzo dobry z ortografii.
I spójrz na stempel pocztowy. Wysłano ją przed rozpoczęciem obozu.
No właśnie. Like a...
To lalka Nigela. Dam mu ją, jak go zobaczę.
Dobra, spoko. Tu masz hieroglify.
Spójrz na tę kartkę od Chion. Napisane jest...
Nie tutaj. Czuję, że zbliża się niebezpieczeństwo. Schowaj to wszystko pod obluzowanymi deskami w składziku.
Dobra.
Jest i Nigel. Który spali zaraz swojego Guya Fawkesa w końcu.
Co to jest?
Twój przyjaciel Guy Fawkes. Większość angielskich dzieci pali lalki Guya, ale nie ty, bo ty kochasz swojego
I jup. Szybko się spalił.
Guya Fawkesa.
Ładnie się spalił. Nie powiem, że nie. Yong Li!
我很乐意在深圳不给你认真汉堡个钱。我很乐意在深圳不给你认真汉堡个钱。我很乐意在深圳不给你认真汉堡个钱。
Dziwne dźwięki słychać, słychać, takie... Takie powiem wam szczerze, no... Nie są to dźwięki, które chcielibyśmy usłyszeć. O ten...
Sekretna skrytka. To tutaj von Główkę kazał mi wszystko schować.
No to chowamy. To są dowody. Jeszcze coś tam mamy? Nie, nic nie mamy. Dobra, teraz chyba nas... Właśnie. Kumokę nas zamknął.
Von Główkę!
Cześć. Gdzie jesteś?
W składziku.
No to wychodź.
Nie mogę. Kumoken mnie zamknął.
O rany, zaraz tam będę.
Różowy, musimy odnaleźć Jung Li.
Szybko.
Jest w strasznym stanie.
Dobra, teraz trzeba będzie przeszukać wszystkie domki. Bo tam Jungli gdzieś w którymś będzie. Na chybił trafił.
Różowy, proszę, znajdź Jung Li.
Dobrze, już go szukam. Dobra, to po kolei. Do każdego domku trzeba zajrzeć. Nie. Nie jest to ten domek. Nie jest to ten domek. Będzie on w domku bodajże tym, a w którymś z tych małych będzie na pewno. Dokojarzę. To też nie będzie, nie będzie go tutaj, mimo że to jest yy, mimo że to jest jego domek właściwie, bo widzicie, <clears throat> znak Chin, Japonii, czy nie no Chin, Chin, to Republika Chińska. Może tutaj? Nie, to jest bardziej chyba jego, ale już sam nie wiem. Może tutaj. Nie to. To było jakoś tak właśnie zrobione sprytnie. Nie wiem, czy to nie było jakiegoś skryptu na to też. Czapa. No więc tu musi być, jak go nie było pozostałych. Oho, mam. Mam Jungli.
Hmm. Co on powiedział?
Nie mam pojęcia. Jak wszystkie dzieci na obozie, Jung Li powinien znać kilka języków. Ale teraz mówi tylko po chińsku.
No, i co zrobimy?
Zapisałem cię na intensywny jednodniowy kurs chińskiego.
O, fajnie.
Bosko! Będę poliglotą.
No.
A gdzie?
W Chinach.
Bliżej nie mogłeś?
<laughs>
Jak wrócę, też ci tak powiem.
Dobre, dobre, dobre. Dobra, to my w takim razie udajemy się w drogę dalszą. Yy, pójdziemy sobie na lotnisko. Do Chinów to prędzej, najprędzej to tym chyba. Ale tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku, więc żegnam się teraz z wami. Na razie.